Pozdrawiam Was z pięknej łąki kwietnej w Rykach, ze szkółki Daglezja. Tą łąkę odwiedzałem już w tamtym roku, zresztą będą zdjęcia z niej w mojej nowej książce. Jest dalej przepiękna. To jest łąka trzyletnia i jak w większości łąk takich właśnie 2-, 3-, 4-letnich dominuje w niej margerytka. W tamtym roku było dużo żmijowca, w tym roku są tylko pojedyncze żmijowce, bo jest to gatunek dwuletni, natomiast on tu się utrzymuje, tylko właśnie w mniejszej ilości. Gospodarze powiedzieli, że tą łąkę kosili na dwa razy, jedną na przełomie lipca i sierpnia i potem jeszcze później, parę tygodni później. Zalecałem, żeby w tym roku ją połowę tej łąki skosić już na początku lipca i zbierać siano, żeby była trochę niższa. Przepiękna. Pełno świerzbnic też i bardzo dużo gatunków wyki. Zaraz, zaraz podejdziemy sobie do różnych wyk. Wyka brudno-żółta w tym roku dominuje. Ale też wyka wąskolistna. Jest też wyka ptasia. Wyka ptasia i podobna do niej wyka kosmata, taka bardziej owłosiona. Zaraz ją sobie znajdziemy. Tu mamy całą wielką kępę wyki kosmatej. Ona jest też nazywana wyką ozimą, dlatego że jest używana też przez rolników jako przedplon. Lubi takie gleby trochę suchsze niż wyka ptasia. Dobrze znosi właśnie takie lekkie gleby. Bardzo piękne. Wyszło w tym roku bardzo dużo zawciągów. To jest taki gatunek z mieszanki kwietna murawa, bo w ogóle to jest mieszanka dwóch mieszanek. Kwietna murawa i polska łąka kwietna. Coraz bardziej w ogóle się przychylam, żeby produkować jedną mieszankę właśnie uniwersalną, bo to nigdy nie wiadomo, co komu wyjdzie na różnych glebach i czasem fajnie właśnie dać szansę różnym gatunkom. Wiele gatunków jeszcze nie kwitnie, na przykład cykoria nie kwitnie jeszcze. Tutaj są chabry łąkowe czekające na kwitnienie, więc ta łąka będzie się ciągle zmieniać. Problemem w łące zawsze są takie kępy trawy, które czasem gdzieś wchodzą i nie wiadomo, co z nimi robić. Trzeba je albo wycinać, albo skopywać, albo jakoś usuwać. O, tu jest znowu pole złocienia. Są i kozibrody. Wychodzą też pojedyncze dziewanny, które tu są niekoszone przez właścicieli gdzieś tam, tak no, tam gdzie ominęli, to właśnie one żyją. Bardzo pięknie. A tu znowu wyka kosmata. Cieciorka też jeszcze nie kwitnie, a więc to dopiero początek.
Tu bardzo pięknie widać styk łąki wysokiej z trawnikiem. Bardzo często niektóre gatunki właśnie utrzymują się tylko na styku tych dwóch siedlisk, więc warto właśnie takie przerwy w łące robić, że po prostu tutaj jest trochę inne warunki są i niektóre niższe gatunki, które na przykład cierpią w tej wysokiej łące, one tutaj są w stanie funkcjonować. Tu jeszcze krwawniki wyszły, wiesiołki. Tutaj chyba Vicia hirsuta, taki gatunek o drobnych kwiatuszkach, albo tetrasperma, ale chyba hirsuta. No i już przekwitają brodawniki.
Ale